Szczęść Boże, witam serdecznie. Ksiądz Zbigniew Paweł Maciejewski. Chciałem dzisiaj przedstawić dwie książki, dwie Biblie dla dzieci. Jedna z nich to Biblia dla przedszkolaka. Druga, moja pierwsza Biblia z naklejkami. Historia Jezusa i Jego apostołów. Najpierw ta pierwsza rzecz, Biblia dla przedszkolaka. To nie do końca Biblia dla przedszkolaka, powiem dlaczego. Oprócz historii biblijnych, które są napisane, które dziecku można przeczytać, zilustrowane, myślę, że ciekawie, są też dodatki. Jest takie rodzinne spotkanie, czyli taka wspólna praca dziecka wraz z tatą czy z mamą. Pomyśl, czyli zadajemy pewne pytania dziecku, a następnie zrób, czyli pewne zadanie do wykonania. I tak po kolei od początku, od stworzenia świata do Jezusa Chrystusa, do apostołów. To jest Biblia dla przedszkolaka. Druga Biblia jest dla nieco starszych dzieci, myślę już potrafiących samodzielnie czytać. Jest to w zasadzie Nowy Testament, historia Jezusa i apostołów. I to, co jest rzeczą charakterystyczną dla tej Biblii, to to, że do ilustracji, które, które są, wyszukujemy na końcu naklejki i brakującą postać, brakującą rzecz wklejamy do ilustracji. Więc nie tylko samodzielne czytanie, nie tylko spojrzenie na ilustrację, ale też robienie czegoś, kończenie niejako danej ilustracji. Rzecz ciekawa, interesująca, może być dobrym prezentem dla dziecka, dla wnuka, jakąś nagrodą w konkursie polecam. Na koniec Pan Jezus wśród siedmiu złotych świeczników. Jednego świecznika oczywiście brakuje, trzeba go znaleźć na końcu. To też uczy spostrzegawczości, cierpliwości. Trzeba przejrzeć, dopasować. I się tak łatwo nie udaje. Ale jest. Jest złoty świecznik. Dziękuję za uwagę. Raz jeszcze moja pierwsza Biblia z naklejkami i Biblia dla przedszkolaka. Szczęść Boże.